Siemano, witajcie, z tej strony Bork. Eee, niezwyciężoność. Dopiero co wziąłem nie, y, ten wzrost prędkości. Gramy dzisiaj na najnowszy wynik na świecie. Co to jest? No fajna gra. Co oni robią? Nie. O! Przegrali. Oni też przegrali, ponieważ ten mieli yy, aż trzy playery. Okej, okay. Mamy dłuższy wzrost prędkości i niezwyciężoność. Akurat to sobie wybierzemy. Yy, cerber. Naprawdę taki wynik, na serio. Dobra. Okej. Okay. Już nie muszę rozwalać króla, bo przynajmniej to ja jestem królem. Uff, udało się. Okej, zamknę tego. O, akurat sam się yy, usunął. Okej. Nie no, było blisko bardzo, było blisko. O nie. Jeden tutaj wąż, bong bong. Ma tysiąc, a więc zaraz do niego przyjdziemy. Najpierw pozbieram to. Tak jak wcześniej, tylko zbierać sobie kulki. Zabita. Elo. Okej, ja, ja łeb wezmę. No, chciałem jego łeb. O. Dobra, akurat się już y, sam się zabił. <laughs> Ten tam wąż y, duży, który miał właśnie tysiąc. A więc teraz y, Zabita jest trzecim playerem. Znów możemy z nią walczyć, bo akurat jej nie lubię, tylko używam słowa. Tylko tak pożartowałem sobie dla was. Dobra, gdzie jest ta Zabita? Orki nie zabijać. Nie! Co? A nie, nie zabijać mnie, tak. Uff, Feniks. Uff, to jakiś player był. Akurat Cool Guy tutaj myślał, że jest to Goj Goj. Naprawdę ty truskawo hejter, nie lubię hejtera. Co to? Nie, Taurus, nie! Uch, to jest biały leopard. Co ty, co wy robicie? To sobie zabiorę, bo potrzebne. O, ładnie jest ten biały leopard. Okej. Okay. Co ty robisz? Ja chciałem to pozbierać. Naprawdę.
Zabita, co ty tutaj robisz? Ej, jak to? Jak ja uciekam? To już uciekaj. A no dobra. Nie musisz już uciekać, ale lepiej uciekaj, ponieważ yy, nie będę wiedział, że to jesteś Taurus. Yy, Taurus to jest mój przyjaciel akurat. Dobra, Brec, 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 Brec. Naprawdę Brec. No, nie lubię go. Ale akurat już mam trzy tysiące, pozbieram sobie to. O! Jak on to zrobił? Okej, nie! O. Co jest? Czy kim jestem grubym? Okej. Prawie zamknąłem ich, no dobra. A więc teraz ich zamknę. Udało się. Już myślałem, że to ktoś inny. Bo nie patrzyłem jeszcze na listek, bo ktoś może też mieć Cerbera i ktoś może mieć już tyle samo, ile ja mam, czyli dwa tysiące. Akurat ja mam już trzy tysiące dawno. I niedługo będę miał cztery tysiące. To był ogon ośmiornicy. Ogon jest spoko, ale głowa nie. Ogon i ciało jest spoko, ale głowa nie. Elotaurus. On jeszcze żyje? Ale dobrze się trzyma. Dobra. No dalej. On jest drugi. Ma prawie tysiąc. Właściwie to zabiorę mu wszystkie kulki. Dalej. Naprawdę. On chyba będzie sprintował, jak ja wejdę mu w drogę. Dobra. Poczekajmy, aż się otworzy. O. Otworzyło! Jak on to zrobił? Na serio. Ale dobrze, bo się rozwalił. Mam cztery tysiące. Okej, cztery tysiące czterysta. Dobra, cztery tysiące pięćset. cztery tysiące sześćset. Wow, jak to mi szybko idzie. Nie. Uch, rozwalił się. Okej. Nie. No ja chcę zamknąć tego cast bonda. A teraz to chyba Lili jest na liście. Nie no. Taurus jest... Nie. Gemini jest na liście. Gemini będzie miał meduzę. Może to ona, a więc... No nie wiem, czy to on, czy ona, bo w poprzednim odcinku, kiedy, kiedy było trzydzieści dziewięć tysięcy plus, To widziałem dwa razy K plus plus. To może być tak samo w Gemini. Już widziałem jednego, jednego tam, tam węża, który miał y, ten. Jeden duży, jeden mały. Zobaczyłem takiego małego. No jakiś tam był, może Castbomb. Tak, to był Castbomb. Po pięć tysięcy. I właśnie zobaczyłem dużego nareszcie. Ja, ponieważ ja byłem największym, ale on był drugim. I zobaczyłem jeszcze małego. To dziwne było. Drugiego Castbonda zobaczyłem. Trudno, że nie filmowałem, byście to zobaczyli. Nie pamiętam, jak się tam nazywał Castbond. Może to Joshua, skoro jego imię jest takie dziwne. Patrzcie. Patrzcie! Już niedługo sześć tysięcy. Okej, Lebegen. Lebegen. Trudno, że go lubię, ale... Uch. No niestety, Lebegen. Może się obronisz przed tym, ale masz mało miejsca, więc się nie obronisz przed innymi. No więc się rozwalił. Więc dwóch tu mamy, sześć tysięcy mam. sześć tysięcy, sześć tysięcy ile? sześć tysięcy czterysta, okej, co następnie będzie? sześć tysięcy pięćset, wiedziałem. Patrzcie, jakim jestem grubym. Nie! Okej. Jak piła. O, o, szkoda, że te, to teraz mamy niewidzialną, przezroczystą połowę. Ja zabiorę jego łeb. Jedziemy z kolejną masą. sześć tysięcy siedemset masy. Czyli trzysta masy dostałem. Teraz to akurat czterysta. A ponieważ ten... No teraz to akurat więcej. Teraz to akurat tysiąc sto dostałem. Nie no, więcej. Więcej. Uuu, Big Dog, co ty narobisz? Patrzcie, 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 patrzcie. No prawie było. Chciałem się stąd wyrwać, ponieważ już bym się skierował. Yy, gdzieś było zamknięte i nie będę mógł się skierować. I będę musiał przez to przejść. Będę musiał od nowa robić. A więc mamy to i no i zawróciliśmy jakoś trudno, trudnie, trudne to było. Okej, dostałem czterysta masy, bo miałem siedem tysięcy sto, a teraz mam siedem tysięcy pięćset. Akurat już koń-, akurat już kończę tą pięćsetkę, więc będzie pięćset masy. Okej, teraz... Y, no, okej, no, dobra. Jakie to było? To było? No, teraz to dostałem chyba...
Aha, czterysta masy, bo miałem czterysta. A nie pięćset. Więc trzysta masy dostałem teraz. Oho! Trafiłem na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, elo. Dobra, osiem tysięcy. Akurat czterysta pięć masy dostałem. Dobra, skrofu, skrofu, skrofu dalej. Sorki skrofu, ale muszę cię rozwalić. Ładną ma nazwę. Tylko trudno, że muszę go rozwalić. Tak jak na przykład w Robloxie. Była tak, był taki ładny friend. No, z ładną nazwą. Tosius, tak się nazywał. Napiszcie mi w komentarzu, czy macie frienda Tosius. Dla mnie to brzydko wygląda, ponieważ miał nos świni. Ten akurat sam się zamknął. Okej. O, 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 biorę to, zanim ktoś z mocą przyjdzie. Dobra, nie będę już zamykać więcej skrofu. Ale już zamknąłem, ponieważ jest Snakezillą. A to Snakezilla ja zamykam. Ej, przez chwilę nie było widać kulek jego. Te, które zostawił. Dobra. Dajcie mi kulki. Patrzcie, jak jestem gruby. Okej, Joshua muszę znaleźć, ponieważ on ma tysiąc siedemset. Więc niedługo będzie miał dwa tysiące. Ten akurat będzie sprintował, że tak się kręci i wierci. O, znalazłem Joshua. To on, ponieważ jest taki gruby. Spadłem. I go otaczamy y, od linii. Nie warto przy tym sprintować. Okej. Ale Top Memory przy tym nawet sprintował tak, że tego dotknął. Patrzcie. Patrzcie, co on robi. On chce się do niego wyrwać. No i patrzcie, co on zrobił. I mam dziewięć tysięcy. Akurat już niedługo Joshua będzie miał dwa tysiące. To był taki podobny do Joshua. O, skrofu się rozwalił. Szybko biorę, biorę. Okej. Okej, Lili, Lili. Uff, dało się. Okej. Naprawdę jestem gruby. Mogłem już tam właśnie od tamtąd, ale dobra. Yy, zrobimy to akurat no teraz, ponieważ ten Joshua nam zajął to. Jeszcze tego nie spodziewałem, że on mi to zajmie. Ale zaraz się akurat rozwali. O! Biorę, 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 biorę. Jak on to zrobił? Widzieliście to?
Muszę go zamykać od nowa i to staranniej. O! Tak, udało się. O, jest! Ile mam masy dużo. Już niedługo dziesięć tysięcy, bo już kończę tyle. Dobra, dziesięć tysięcy mam. Ale super. Dobra, to wszystko tutaj zabiorę, to co miałem. Tutaj mam te kulki, dużo kulek. To taka piłka kulek, no to była akurat duża kreseczka. Patrzcie, jaki noob, patrzcie, co on zrobił. On, on chciał, on chciał mi dać masę. Żeś ty. Lili, skąd się tu wzięła? Skąd się tu wzięłaś, Lili? Przecież... No była zamknięta. I może się rozwaliła, co nie? Okej, jedenaście tysięcy, jestem taki ogromnie gruby. Patrzcie, jaki okropny jestem. Ale okropny. Nie. Y, jutro o godzinie y, zero, zero, dwukropek zero jeden będę miał meduzę. A oczywiście zero, zero, dwukropek zero, zero. Albo i może kiedy indziej. Ponieważ zero dni zostało, bo jest, bo mam dostać to ten, no właśnie, co pierwszego lutego. O, tutaj Lili. Patrzcie. O, duże, jak biorę. O nie, tu jest za dużo węży. Okej, akurat ten jeden się tutaj rozwalił. Okej, to ja zamykam tych tutaj. Patrzcie, ten tutaj trochę nie widział, ale się nie rozwalił. O, teraz nie widział. Przez mój bok. Przez mój bok. Dziwnie cerber wygląda. Jak wilk. Tylko że z, z dwiema dodatkowymi głowami. Dobra, trzynaście tysięcy dwadzieścia trzy mam. A więc robimy to. A ten chciał to wziąć, aha. Ja się tego nie spodziewałem, że on to chce wziąć. Okej, tutaj jest od tego samolotu. Żałosne będzie. Kłań się przed moją mocą albo cię usunę. Dlaczego wcześniej się nie mogłem usunąć? Nie mogłem tego zabrać. Gdzieś on chciał to zabrać. Okej, mam czternaście tysięcy. Dobra, zamykam go z mig. Zamykam go z mig. Okej, mamy. Mamy.
Mam koronę. Ej, mam dwie korony, ponieważ tutaj jeszcze. I tutaj mam mały napis. A mój łeb jest większy od, je od jednego węża. Wcześniej byłem trochę tylko gruby. A teraz to za pierwszym razem czternaście tysięcy. Nie! Uff. Akurat trzech w tym samym czasie się rozwaliło. To jakiś U F O. Ufoludek. On nam to zabrał. Hej. No naprawdę, dlaczego to zrobiłeś? Goj, goj, nie. Szybciej. Rip, goj, goj, co? <laughs> To przeze mnie. To przez to, że jestem taki gruby. Mam takie głębokie warstwy mojego ciała. Nie. Mój przy... Ja... Ja zabiłem własnego przyjaciela ze Snake kropka i o. O nie. Dobra, okej. A! A! Jestem. Uuu! Dziwne to bardzo było. To jakiś pixelton zamknięty, którego zamykałem, to się zderzył ze mną. No patrzcie, trochę tu sobie pozamykam tych węży, na przykład Ebola. Dobra. Okej. Właściwie to nie zamknąłem Eboli. Ale patrzcie, jak mało mają. Cool, na przykład Cool Guy, nie, Sharpie. Cool Guy ma sto dwadzieścia. Akurat pozbierał sobie masę, ponieważ widziałem, że sto dwadzieścia było. Nie! A potem już sto czterdzieści. Tu jakaś orka była. No właśnie, gdzie jest Taurus? Przypomniało mi się już od razu. To chyba był Taurus. Ale nie mogę rozwalać orek. Fantastic, uciekaj! Uciekaj, Fantastic. No dobra, uciekł. Elo. Pobił rekord. Dobra. Na czwartym miejscu. Rozwalałem już osiem. Jak on przeszedł? Aha, bo, bo jest cień, bo jest trochę grubsza ta warstwa, ale przeszedł na środkową cienką. Ale patrzcie, jak ma mało miejsca. Rozwalił się, a więc mamy to. Niedługo szesnaście tysięcy, a więc czyli niedługo dwadzieścia tysięcy za pięć tysięcy. Dobra. On chyba będzie sprintował. Patrzcie, jaki cwany. Jaki cwany on był. Wczoraj, wczoraj udało mi się rozwalić sprintującego węża. Tuż koło mnie.
Tuż koło mnie udało mi się zamknąć króla. Yy, właśnie w tym miejscu, gdzie teraz będę. trzy, dwa, jeden. Tutaj. Tutaj właśnie zamykałem go. Którym byłem podstawowym. Czym nie, duszkiem byłem. Okej. Ciekawe jaki, jaki gruby mój łeb będzie, kiedy będę miał ten sto tysięcy. No chyba to mi się nie uda. Ale trzeba nie myśleć i liczyć tak. sto sześć dwa. Że o, teraz sto sześć cztery, czyli sto sześćdziesiąt cztery tysiące. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy. Tak to trzeba liczyć. Jak dwadzieścia tysięcy to dwieście tysięcy. O nie! Uuu. Wow. Wow, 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 wow. Biorę, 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 biorę. sto siedemdziesiąt tysięcy. sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. Uch. sto siedemdziesiąt dwa tysiące. Dalej. Ale on nie chce sprintując, ale dobra. Derwisz, derwisz. Arza. Jak on to zrobił? Czy to jest jakiś żart? Ale serwer jest słaby. Deszczownik Janki. No Anki lepiej jest. Ale naprawdę będziemy robić dzisiaj tylko sto tysięcy albo więcej. Jak nam się to uda. Bro. Jak on to? Dawajcie mi masę. Bo wam zabiorę wszystkie kule. Okej, mogę sprintować, ponieważ mam tam kolekcję. Dawajcie masę! Albo was rozwalę. Dawajcie masę. Prosto do mojej drzwi. Ale cwaniaki! Zabrali mi wszystko. Ale cwaniaki, rozwalam was wszystkich.
Patrzcie, mogę sobie tak ciągle zbierać kulki. Bo patrzcie, trochę sobie to zbuntuję. I tutaj są moje kulki, które selowałem na kulki. Patrzcie, jaki duży. Jaki duży teraz wynik. Ej, no akurat to się nie udało. Nie! Dobra. Udało się. Ale już przestraszyłem go. Dobra, akurat robimy to dalej. Nie poddajemy się. Chcę go zamknąć. Okrążyć. Ale jak go okrążę... Nie. Chociaż Busek wtedy mnie okrążył, to było to bardzo dziwaczne. Ale dobra, udało się. Teraz to w ogóle nie spingować, bo, bo jest mój okrąg. Nie mogłem spingować. Jak ciasno jest. Jak to? Jak to? Przeszedłem. Elo. Przechodzę przez niego. O! <laughs> Patrzcie, on po co on wrócił? Myślałem, że pójdzie sobie na zawsze. I go nie rozwalę. Ale się rozwalił. Dobry wężyk. Okej, sto osiemdziesiąt tysięcy, inaczej osiemnaście tysięcy. Co? Takie grube miejsce mógł już przejść to. Patrzcie. sto osiemdziesiąt sześć tysięcy naraz ja zrobiłem. Co jest? Ej, mogę tak po prostu zrobić, jak maszyna by tak robiła. To tak w kółko będzie, ale w kółko to się lepiej nie udaje. Bo wtedy więcej masy mam. Tym więcej węży, tym więcej masy, ale najbardziej te większe, ponieważ one dają najwięcej. Tych małych lepiej nie rozwalać, ponieważ one są słabe. One dają nic. Po prostu zero. Po prostu zero. Ale ładnie wyglądał. Nie wiem, jak się nazywa ta skórka. Sweet cake. Ej, równo jest sweet cake, a to jest taki słodki, jak ciasto. Jak ciasto truskawkowe. Taki tort. Bo to jest cake.
W którym w środku znajduje się taka czekoladka. Czeko- yy, no nie czekoladowa, tylko truskawkowa. Nie z czekolady, a z truskawki. <laughs> Ale słaby jest. Po co go zamykałem? Jak on to zrobił? A co to się z nim działo?